Kasowanie inspekcji Ford Focus dwa tysiące osiemnasty rok. W automacie robimy tak. Włączamy zapłon, wciskamy gaz i hamulec jednocześnie, przez chwilę trzymamy, puszczamy, wyłączamy zapłon i serwisu już olejowego nie ma. Pokażę tutaj. Tutaj nie możemy skasować, gdyż nie ma takiej ikonki procentowego wymiany, procentowej wymiany, sprawdzania oleju. Więc zrobimy to przez pedały. Dzięki.